Złe są ustawienia, złe są.
Wyleciliśmy z Polusa i
Dobra, cicho.
Odpalamy ten spoceniec modus, no nie?
Zablokowaliśmy statku.
Ale
Lecimy, lecimy, lecimy.
Uwaga, uważajcie, dwóch jest zarażony, uważajcie drużyna.
Albi nie zatrzymała się na kabelkach. Może ich tu nie miała, ja miałem od razu tu kabelki. Storage, lower enjoy, reaktor. Tam u góry. Electrical? W electricalu ciało. W electricalu idzie ciało czy nie? Jak myślicie? O nie. Nie ma ciała, to sobie taski robił. Shields, dobra, pobiegniemy tutaj, bo sobie zrobimy te dwa zadanka i będziemy mieli tą stratę w sumie z głowy już w pierwszej rundzie. Więc nawet spoko. Dobra, Poskra jest na kamerach, więc mogę sobie... On tu coś kombinuje.
Ho, ho, ho!
Dobra.
Ho, ho!
Ho, ho, ho! Coś stało.
Ho, ho, ho!
Co tam się wydarzyło? <laughs> Dobra, się przyznaj, kolego, bo...
Mam jednego impostora.
Tak, mamy jednego impostora.
A kto?
No, czekam aż się przyzna, daję mu szansę.
Nie wiem, ja mam jednego, nie wiem czy tego samego, więc czekam jak drugi powie, to potwierdzę albo powiem drugiego.
No, to przyznajesz się, kolego? Czy tak średnio?
No, drugi impostorze też się przyznajesz, czy nie?
No to powiedzcie już.
Dobra, przyznaję, dobra, przyznaję się, no.
się,
Zabijcie.
To nie on.
Dobra.
To kogo mam zabić?
Dobra, w elektryku zajebał senny, no niestety wpadł na gorąco.
Co za oszczerstwo.
A ja mam pytanie, e, kto był w Medbayu przed chwilą?
Ja teraz byłem, się skanowałem.
A z kim byłeś?
Ale mijałem się z kimś, mijałem się z kimś, jak ktoś wychodził, ale nie zwróciłem uwagi za bardzo.
Ja, ja w Medbayu skończyłem.
Ale uwaga,
Poskro...
No to...
uwaga, drugie, drugie, uwaga, drugi będzie, uwaga, drugi będzie Seba.
to
Dajcie okay. powiedzieć Albi coś.
Ja,
A nie, unlucky Albi.
Stoję na kamerkach, widzę jak się węd w Medbayu otwiera. No i kurwa, zajrzę sobie na kamerki, patrzę, Seba wychodzi. No,
A to jest raczej senny, bo widziałem jak ktoś wychodzi z elektryka, idzie lower engine, idzie upper engine i wchodzi do Medbaya.
No to speedruna robimy i tyle.
No to którego wyrzucamy?
No tego co wentował.
Ale ja byłem w Medbayu, to za jakieś info na mnie z dupy.
tego, co... no to...
Ale chwila,
No to senny.
Senny, dobra, senny.
Lok troluje.
A Seba wyszedł, więc
Seba wyszedł, no to chyba koniec gry, co? We dwóch byli.
Mówiłem, że Skeldzik jest przejebany.
No nie fart.
No,
Upomnienie.
Chciałem się coś spytać, ale dobra, no niech, niech wam będzie. Bo miałem parę info i naprawdę wy nie dajecie dojść do głosu.
Po co info, jak kurwa
A jakie miałeś info?
Ale że Seba za mną wszędzie biega, ja myślę, co on dubla chce robić, czy co?
No, no, Ja widzicie, kurde.
Ale nic nie zabija. Mamy- Stoimy gdzieś we czterech, myślę, co ten Seba robi dubla, nie robi dubla, co on robi? Nic nie robi. Patrzy się na mnie.
Ej, to chyba najszybsza runda, ta runda miała trzy minuty.
Biega za mną wszędzie, ale nie zabija.
Dobrze.
Co to?
Ja, ja.
Mikrofonik poprawić.
Ja, ja.
No, jak to jest impostorem, przyznać się, kurwa.
Ja jestem kill them all.
Dobra, szybko tego lodzika na dole całkiem. Może mnie tu nikt nie odwali. I szybko admin. Nie, śmieci jeszcze na O dwa. Śmieci na O dwa zrobimy. Idziemy na śmieci. Jesteśmy śmieciarzami. Kamery mnie tu widziały. Dobra. Kamery mnie tu widzą. Ja o. Idziemy na admin. Są krótkie zadanka, więc w następnych rundach kill cooldown będziemy wykorzystywali na jakieś inne taski. Specimen room. Idziemy do Speci. Idziemy do Speci i sobie zrobimy tam dwa taski. Albo i nie.
Mam jedno pytanie.
Tak.
Doktorze Mikołaju, czy chcesz się przyznać, czy mam powiedzieć, że zabiłeś na kamerach?
No.
I było wszystko nagrane.
Oj, poproszę V O D.
Nie ty, Mikołaju.
O właśnie. V O D.
Już, Windows G, ostatnie trzydzieści sekund gry.
Dobrze.
Wysyłam.
Biedny senny, nawet się nie zdążył spocić.
Nie no, czerwony zabił na kamerach.
Oskar, rzuć okiem na czat.
Czerwony zabił na kamerach.
No, no będzie, będzie ten odcinek, czy nie?
E...
Nie będę w filmiku, czerwony zabił na kamerach, tak.
Czerwony zabił?
Oskar,
To jest, jest tam żółty, no.
Przy mnie biegł.
Co?
Znaczy nie
Dobra.
Co ty gadasz?
żółtego, no,
Jak ja w ofisie siedzę, byku.
E... Nie siedzisz w ofisie.
Zabiłeś na kamerce, niestety.
E,
Kto zabił Frog, tak?
Jak to nie siedzę w ofisie?
Co? Ja nie, ja jestem w specimenie.
Siedzę w ofisie.
Czerwony, tak?
Właśnie, właśnie,
Czerwony, tak.
Ale ja chciałbym zwrócić uwagę jedną.
właśnie właziłem do ofisa, los.
Ale Sebę zabił czy, sen, czy brązowego? Brązowego, tak?
Brązowego, brązowego.
Brązowego. Dobra.
No to brązowy się kręcił, to widziałem, ale, ale Seledyn, ten, no ten jasny, to on jeszcze też poszedł w lewo.
E,
On też był po lewej gdzieś.
ja ogólnie e, przed,
Oj, to ja byłem... To si... No mów, Albi, mów.
przed dotarciem ogólnie do ofisa widziałam ostatnio e, Sebę po lewej stronie na O dwa.
Dobrze, a ja jeszcze chcę coś dodać, żeby potwierdzić moje słowa jeszcze bardziej, z Muminkiem stałem na kamerach.
Mm.
No ja myślę, że to Muminek.
A Sizo, widziałeś mnie na kamerach?
Nie, no dobra, Muminek był na kamerach, Riser też był
Myślisz, że to ja?
Nie, nie zwróciłem uwagi.
po lewej.
Bo jak zgasło światło, to stałem
Gdzie jest.
I...
pod O dwa.
Tam Riser był, tak, faktycznie. A gdzie padł? A gdzie Seba dokładnie padł?
Ale... Alibi, a ty gdzie jesteś, Albi?
Chociaż z drugiej strony Sizo zawsze zabija sennego w pierwszej
Jestem na Witalsach w tej chwili. Skończyłam.
Tak, Albi wchodziło od lewej strony do admina, na kamerce to widziałem.
rundzie. Ale jak był na kamerach.
Co widziałaś?
Zrobiłam kartę i na Witalsach zobaczyłam, że są dwa.
Jak wchodzi od lewej strony do admina.
Ale Albi, ty byłaś w O dwa przecież, nie?
No byłam, widziałam tam z cyjanowego, mówiłam.
No właśnie, zajebałaś go tam?
Robił śmieci. Nie.
Gdzieś po drodze, na weaponsach czy coś?
Nie, ogólnie weszłam do Weaponsów, to prawda.
A widziałeś kogoś tam w okolicy?
E, p, p, p,
Jak oni wbiegali, y, albi chyba wbiegała razem z Sebą do O dwa, ja wybiegałem.
Nie ma go ani na drzewku, ani na butli, ani na kole.
A, Różowy?
Nawet ja go ostatnio widziałam. A Froga widziałam.
No, Czekaj, no się, co chcesz zapytać.
Tak, bo ja wybiegałem z O dwa.
No, czy, czy to nie zabiłeś cyjanowego gdzieś na dole, czy coś?
Nie, ale tam by bieg żółty i bieg właśnie czerwony, tak jak mówisz. I chyba nawet kamery się paliły.
Ale czyli byłeś tam, widzicie, byczki, wszystko się może zgadzać.
Powinien... Ale ja byłem, wiesz gdzie, już ci powiem gdzie, w tym pomieszczeniu, gdzie się, e, kurwa, łącza Wi-Fi. Tam, gdzie monitoring jest, wiesz gdzie.
Dobrze, zagłosujcie na tego
No, podejrzany, mocno, mocno podejrzany.
Znaczy ja stamtąd wychodziłem i mówię, i widziałem na lewo Racera, a natomiast D, D for you biegł na prawą stronę, nie? Także...
Podejrzane, że widziałem Albi, jak biegła z Sebą do O dwa.
A dodam jeszcze,
byłam.
Dawaj tego czerwonego do lawy z nim.
Ciało jest na lodziku przed Medbayem, no.
A ten Seba miał jakieś zwierzątko, czy nie miał?
Chyba nie.
Chyba nie.
Ja mam zwierzątko.
Bo nie wiem, czy to naprawili, ale kiedyś zostawało zwierzątko.
Tak, jest dalej, jest to dalej. Jest to dalej.
Daje, ale Tylko widzą je duchy.
Nie.
Chyba nie, wszyscy.
Nie, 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 nie.
Jak nie odwalisz, to mój dzieciak będzie siedział na, na ziemi.
Nie, chyba tylko duchy.
Tak.
Ma martwi mnie tylko to, że wszyscy zagłosowali na niego.
nie,
Tak.
On się za bardzo nie może.
Albi zeskipował.
Ja sobie na kamerach.
Nie, on zaskipował pewnie.
Ale jeszcze dwóch powinno przecież jakby.
Dobra, idziemy dropship i lab. Dropship i lab. Tu mnie na dropshipie na razie chyba nie znajdą. A jak nie znajdą, no to trudno, no. Co mam powiedzieć, no. Będzie nie fart po prostu. Ale wydaje mi się, że mnie nie znajdą. Cyk. Jezu, gdzie ta rakietka chciała wybiec? Ona chciała poza grę wylecieć. Tak to, normalnie na jakimś dziwnym paliwie jakimś. Jakieś dziwne paliwo. Cyk. No nie, no. Nie no kurczę, minus trzydzieści sześć to trochę za duża temperatura. Jest tu sizo. Ktoś sobie wbiegał do laba. Nie, w sensie do speci. Zgasło światło. To raczej osoba w labie to nie będzie. Raczej by nie gasiła światła. Będąc w specimenie, bo to no nielogiczne w sumie. Chociaż... Chyba przebiegła tylko. Chyba, że szybciutko zrobiła sobie artefakty tylko. Nie mam już tasków. O, sizo.
O, pomarańczowy. Żyje.
Ja jestem prawie pewny.
Kto był w tej rundzie w specimenie w ogóle, tak ogólnie?
Ja
No właśnie, prawie pewny jestem, że to jest Lalbi.
Ja byłam w specimenie.
Też taki
Było?
I jakie zadanka robiłaś w specimenie?
Ciebie tam nie było.
Albi, jakie zadanka
Była, była.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
robiłaś?
Na samym początku wchodziła do specimena.
Ale ja mam pytanie, kto wchodził do specimena? Frog i Lok wchodziliście razem do specimena?
Nie, ja wchodziłem sam, ale wiem, że ktoś przede mną też wchodził.
Nie.
I właśnie nie wiem, kto to był, bo w specimenie nikogo nie było, więc przebiegł tylko.
Ja sprawdzałem, kto tam był.
Dobra, ja mam pytanie. Sizo, ty widziałeś, jak Poskro wychodził z laba, albo gdzie jeszcze w ogóle?
E, nie, bo pobiegłem specimenem, bo widziałem, że Frog tam wchodzi i myślałem, że złapę killa za nim.
A Poskro, gdzie, którędy ty wyszedłeś, Poskro?
Normalnie drogą. Jak ja byś, obok ciebie szedłem z Riser i ty poszedłeś lekko do dekontaminacji, a biegłem cały czas w lewo.
Czyli wy- wyszedłeś normalnie niby, tak?
Tak, otworzyłem drzwi i drzwi powinny być otwarte.
Dobra. No, było otwarte, dobra.
A kto tam był na, przy, tym, przy tym skanie? Riser? Kto tam jeszcze był?
Sizo.
Poskro i Sizo.
Ja tylko przebiegałem do speci.
Okej.
Uwaga, chciałbym kogoś wyrzucić i teraz ja byłem na Vitalsach, gdzie ciało leżało, więc za- teoretycznie to nie jest log.
Poskro i Sizo, tak?
Ale mamy jednego
Ja...
Ja
killera, nie? Tylko
Nie, Lok nie,
napisałam, jak
jednego killera mamy.
bo ja z nim biegłem.
ciało pada na Witalsach.
Ja z Lokiem biegłem.
Ale mamy jednego killera tylko.
Napisałam, że ciało ma czternaście sekund.
Dlatego mówię, że to nie jest log raczej, więc ja bym raczej postawił na Albi albo Froga.
To Frog.
Czemu na mnie?
Nie, ja nie byłem. Na sto
Gdzie jest w
Nie, Frog nie może.
procent.
ogóle ciało? Gdzie jest ciało?
No Lok...
No to dobra, to
No, ciało jest od
Yy,
lecimy Froga i tyle.
elektrykiem.
chciałem tylko powiedzieć, że w pierwszej rundzie był double kill i mnie nie było ani przy jednym, ani przy drugim, więc
E,
Ale
no.
A gdzie byłeś w pierwszej rundzie?
chwileczkę, powiedzcie, gdzie jest ciało najpierw.
Też w speci. W korytarzu.
Dowiemy się, gdzie jest ciało.
Nie...
I nic się nie potwierdzi, no to nie interesuje mnie to. To, to, to
Dobrze, a dowiemy,
Ale nie wiadomo.
Froga?
Ej, ale czemu mnie? Ja nie jestem przecież.
dowiemy się, gdzie jest ciało.
Koło elektryka, koło elektryka.
To ja clearuję Froga z tego killa.
Ja już, ja już mam przecież y, taski wszystkie zrobione.
ej, dlaczego?
A...
Sizo?
Bo Sizo wbiegł za mną.
E, dlaczego?
Dlaczego?
Bo wbiegłem za nim, jestem z nim teraz w dolnej dekontaminacji z admina wychodzimy.
Mhm.
Dob-
Jeśli ciało dwanaście piętnaście sekund, jest to fizycznie
Dobra.
No niemożliwe.
Dobra, to Albi, dawaj na Albi, jedziemy Albi.
Czemu na mnie?
A Lok?
Czy wy...
Dzięki, Sizo, bo oni by mnie odpalili
No.
Ty gdzie byłeś? Jak spotkaliśmy, to gdzie ty byłeś wcześniej?
już.
Ja ze storage'a wyszedłem i później razem
Odpaliliby mnie już.
Fajnie, że cały czas gadacie
szliśmy. Ja razem drzwi do...
Albi nie było z nami w labie,
O,
ze sobą.
dopiero potem mogła co najwyżej przyjść.
spoko.
Nie było jej na początku na sto
Boże, ludzie!
Ona...
procent.
Na początku byłam w labie.
Albi była na samym początku gry, do specimena poszła na samym początku.
Dajcie jej się wypowiedzieć.
Dajcie powiedzieć Albi.
No.
Kurde, chcecie na mnie głosować. Ja na początku byłam w labie, był tam jeszcze żółty.
Tak.
E, ja zrobiłam noda, zrobiłam teleskop i poszłam do specimena. Zrobiłam cyferki i cały czas tam na Vitalsach i na adminie.
Tak.
No ja, ja mogę potwierdzić, że ktoś przede mną wszedł do
No. To weź
A kto...
specimena. Bo ja chciałem wejść do specimena i tam była ta.
I widziałam nawet, jak dolna dekontaminacja się otwiera kilka sekund temu.
Ja widziałem Albi, jak wchodzi. Ja widziałem, jak Albi wchodzi. Do specimena.
Hmm.
No, ktoś przede mną wbiegł. Potem ja wbiegłem z Sizo za mną.
Dobra, to jest Frog albo Albi, więc zdecydujcie się.
No Jezus Maria.
Możemy się już zdecydować, możecie już wybrać.
Którego? Wybierzcie. No, Riser, wybierasz ty.
Jezu, sizo mnie potwierdził, ale ja nie wiem.
Tak Riser, wybierz.
Ale- Nie, teraz mnie bardziej, teraz mnie bardziej do Loka pasuje, ale nie wiem czy to on, bo skoro Albi to
Ale taski, mamy jednego killera tylko.
Wybierz jednego, Riser,
Chuj, Lok.
Mamy jednego killera tylko, czemu wy głosujecie?
No nie, Lok, No nie, no cze- czemu miałeś między tymi dwoma wybrać?
<laughs> Tak, kurwa.
Co tu się zrobiło teraz?
I na mnie zeszło, kurwa. O,
O, widzicie?
O, ale nie, to na pewno Albi albo Frog.
Czyli jednak zabił w pierwszej rundzie.
Na pewno Albi albo Frog, na sto procent.
<laughs> Wybacz, Lok.
Tak, kiedy sól i cukier wyglądają podobnie, więc wyjebałeś Loka, bo ci pojebało.
A wętnąłeś się? To wętnąłeś się z, z prawej na lewą stronę i zabiłeś, Lok?
Żadnego łęta.
Czekajcie moment, ja chcę się odnieść do oszczerstw Froga tutaj.